Jak było, Karol?
Dobrze.
Nie zmarzłaś? Bardzo dobrze, cieszę się.
Jest wspaniałe uczucie, takie przełojowe.
Tak, podobało
Podobało się? Maseczkę z głowy.
Podobało mi się, było fajnie, dałem radę, jestem z siebie zadowolony.
Co o tym powiesz? Co? Co powiesz na ten temat?
Fajnie.
Fajnie jest?
Zaraz podejdę do ciebie.
Poczułeś, poczułeś to, że pływasz już? Poczułeś to, że nurkujesz? Że unosisz się na wodzie jak ryba? Poczułeś to? Świetnie, co? Pływamy sobie jeszcze?
Człowiek to istota niesłychanie ciekawska. Ta potrzeba kolejnych doznań i wrażeń popycha go w nowe, nieznane kierunki. Umysł prowokuje pytaniami do podjęcia pierwszych kroków. Co ja tam zobaczę? Jakie to uczucie? Czy na pewno dam radę? A co jeśli jestem w stanie to zrobić? Niektórzy już sprawdzili się pod wodą. Monika, która nurkuje ponad siedem lat, dzieli się swoimi doświadczeniami z kolegami i koleżankami w ujskich warsztatach terapii zajęciowej. To właśnie takie prelekcje zachęciły osoby z niepełnosprawnościami do poszerzania swoich możliwości w ramach projektu Krok po kroku w samodzielność. Partnerami projektu było Wielkopolskie Samorządowe Centrum Edukacji i Terapii w Starej Łubiance oraz Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy w Pile. Oprócz uczniów z tych placówek, uczestnikami zostali także podopieczni Zakładu Aktywności Zawodowej w Pile oraz warsztatów terapii zajęciowej w Ujściu, Trzciance i Złotowie.
Aż pięćdziesiąt jeden osób z niepełnosprawnościami skorzystało z zaproszenia. To właśnie przybycie na platformę nurkową i rehabilitacyjną na jeziorze Płotki oznaczało początek ich przygody. Wcześniej każdy z uczestników uzyskał zgodę lekarską na zejście pod wodę. Przed zanurzeniem natomiast należało się poznać. Poznać instruktorów, pozostałych uczestników, ale przede wszystkim poznać zasady bezpiecznego nurkowania. W tym celu uczestnicy brali udział w zajęciach teoretycznych, oglądając filmy instruktażowe i zapoznając się ze sprzętem nurkowym. Na koniec mieli do wypełnienia kwestionariusz medyczny i krótki sprawdzian wiedzy. Wszystkie te kroki nie tylko zwiększają bezpieczeństwo nowych nurków, ale widocznie wpływają na ich poczucie spokoju i pewności siebie. Lato w pełni i choć piękne i słoneczne, to nie przywitało przejrzystością wody podczas kilku pierwszych spotkań. Pomimo to u uczestników czuć było rosnącą ekscytację. Instruktorzy zapoznawali się dokładnie ze swoimi podopiecznymi, mając na uwadze ich możliwości ruchowe i poznawcze. Wyjaśniali wszelkie zagadnienia związane z komunikacją oraz tym, co będą robić w trakcie zajęć. Dobierali i dopasowywali piankę neoprenową, buty oraz kaptur, które chroniły ciało przed wychłodzeniem. Zarówno instruktorzy, jak i wolontariusze pomagali przy zakładaniu tego ciasnego stroju. Następnie dobierano resztę sprzętu nurkowego. To właśnie dzięki środkom pozyskanym z PFRON, będących w dyspozycji samorządu województwa wielkopolskiego, oprócz finansowania zajęć, stowarzyszenie mogło zakupić nowe, lekkie aluminiowe butle i duże czytelne komputery nurkowe. Umożliwiło to ciągłość zajęć przy takiej liczbie uczestników, a także poprawiło komfort nurkujących, biorąc pod uwagę lekkość butli, która zapobiega obciążaniu kręgosłupa. Pierwsze zajęcia to przede wszystkim oswajanie się z nowym środowiskiem. Dla wielu uczestników było to pierwsze zetknięcie się z wodą w taki sposób. Nie jako przeszkodą, lecz nową przestrzenią pełną możliwości. Instruktorzy z ogromną cierpliwością wyjaśniali podstawy oddychania przez automat nurkowy. Uczestnicy, choć początkowo pełni obaw, z każdą minutą zdobywali większą pewność siebie. Po pierwszych oddechach instruktorzy dobierali ćwiczenia pod indywidualne możliwości uczestnika. Oprócz nauki swobodnego oddychania pod wodą, poznawali techniki wyrównywania ciśnienia, bezpiecznego wyjmowania i wkładania automatu do ust, czy wpływania oddechem na swoją pływalność. Po pierwszych ćwiczeniach mogli wreszcie rozpocząć pływanie. Dla każdego nurka pierwsze zanurzenie to moment magiczny. Przekroczenie własnych barier i niecodzienne poczucie lekkości oraz ciszy, która panuje pod wodą. Poznawanie podwodnego świata podczas krótkiej wycieczki na pewno zostanie w pamięci wielu uczestników.
Podczas gdy jedni nurkowali, pozostali obecni na zajęciach mieli szansę skorzystać z nowej jednostki pływającej. Ta konstrukcja jest dostosowana do potrzeb osób z niepełnosprawnościami, w tym także osób na wózkach. Wyposażona w elektryczne silniki zasilane energią z paneli fotowoltaicznych, umożliwiała dopłynięcie w najdalsze zakątki jeziora. Wycieczki katamaranem były okazją do integracji uczestników. Podczas rejsów po jeziorze poznawali się, dyskutowali, dzielili swoimi doświadczeniami z zajęć lub po prostu cieszyli się miłą atmosferą pośród otaczającej przyrody. Nurkowanie oprócz możliwości przełamywania własnych barier zdecydowanie zbliża nas do środowiska naturalnego. Pływanie wśród ławic ryb, obserwowanie i poznawanie różnych gatunków podwodnej fauny to niezapomniane przeżycia. Niektórzy uczestnicy mieli okazję zobaczyć naprawdę wyjątkowe okazy. We wrześniu, kiedy temperatura wody zaczęła spadać, a widoczność się poprawiła, wydarzyło się coś niesamowitego. Niczego nie spodziewający się nurkowie, już doświadczeni i znający te wody, szykowali się do zejścia. W trakcie wycieczki odwiedził ich nietypowy gość. To Janusz, jesiotr, nasz podwodny rehabilitant. Oswojony z ludźmi, od kilku lat wspiera działania stowarzyszenia, nawiązując kontakt z podopiecznymi, dając się im głaskać i karmić. Dla każdego, kto miał z nim styczność, to wyjątkowe spotkanie, tym bardziej, że jest bardzo towarzyski. Cieszył uczestników swoją obecnością przez kilka spotkań. Jesień przyniosła najpiękniejszą widoczność w jeziorze. Wraz z jej początkiem rozpoczęli swoje zajęcia uczniowie szkół będących partnerami w projekcie. Z powodu coraz niższej temperatury wody uczestnicy tym razem zakładali suche skafandry lub kilka warstw pianek neoprenowych, aby poprawić komfort podczas nurkowania. Instruktorzy szybko nawiązali dobry kontakt z młodzieżą, przedstawiając sprzęt nurkowy i tłumacząc podstawowe ćwiczenia. Oczywiście nie zabrakło również miejsca na teorię. Następnie uczestnicy mogli podziwiać jezioro w całej okazałości. Dla uczniów, których możliwości nie pozwalały na dalsze wycieczki, przygotowano inne atrakcje i zabawy. Część uczestników miała jednak okazję odkrywać bardziej odległe obszary płotek.
Jezioro kryje wiele niespodzianek, które w tak wyjątkowych warunkach zrobiły ogromne wrażenie na uczestnikach. Jedne z ostatnich zajęć odbywały się już w listopadzie. Do tego czasu można było zauważyć, jak zajęcia wpływały na uczestników. Wraz z poznawaniem nowego środowiska i mierzeniem się z własnymi obawami, ich pewność siebie rosła. Uczestnicy ćwiczyli komunikację i budowanie zaufania ze swoimi instruktorami, a także zdobywali nowe umiejętności nurkowe. Z każdym zanurzeniem stawali się coraz bardziej otwarci na kontakt i nowe doświadczenia. Rosnąca wiara we własne możliwości to prawdziwy sukces projektu, ponieważ może przełożyć się na inne aktywności w życiu codziennym. Uczestnicy zostali zachęceni do większej samodzielności, próbowania nowych rzeczy i podejmowania kolejnych kroków. Nurkowanie nie tylko rozwija, ale także łączy ludzi. Ten fantastyczny sport sprzyja rozwijaniu relacji i otwieraniu się na nowe znajomości. Daje możliwość dzielenia się swoimi przeżyciami i radością z podwodnych przygód. Projekt Krok po kroku w samodzielność stworzył przestrzeń, w której każdy mógł odkryć swoją siłę, niezależność i budować więzi, które zostaną na lata.